Ewa, ty żyjesz.
Zobaczcie tego małego cie małe cięcie.
Szybko, on tu zaraz będzie. Nie mamy czasu, musimy uciekać.
Ewo, nie wiem, co próbowałaś mi wcześniej powiedzieć, ale się nie cofnę. Mam te wszystkie dusze i po raz pierwszy zaczynam wierzyć, że naprawdę uda mi się opuścić ten koszmar. Katrin. Zrobiłbym dla niej wszystko.
Miło mi to słyszeć. Moje duszyczki. Obawiam się, że mamy pewien problem. Wciąż brakuje nam jednej duszy.
Co?
Sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć to jeszcze nie siedem legionów.
Chcesz się spierać o jedną głupią duszę? Sam ją sobie weź!
Nie kuś mnie, śmiertelniku. Dosyć. Zdobądź ją i będziemy kwita.
Co? Ona nie jest!
Siedem tysięcy dusz za Katrin. Taki był układ.
Nie zrobię tego, nie ma mowy, ty skurwielu. Możesz mnie...
Danielu, zrób to.
Ewo, nie masz pojęcia, o czym mówisz!
Ja nie mam nic do stracenia. Jestem tu od zarania dziejów, skazana na wieczną samotność. Nie chcę dłużej tak trwać. Jeśli odzyskasz ukochaną dzięki mojej duszy, to weź ją.
Ewo!
Zrób to.
Nie będę szedł po Kate w taki sposób!
Dość tego łzawego przedstawienia.
Nie!
Ale to smutne.
Ty skurwysynu!
Głupcze, nie możesz mi nic zrobić. Nie! Zatrzymać go!
Jak się domyślałem, tak jest. I moim celem jest rozwalenie tego skurwysyna, jak go nazwał nas piękny Daniel. I coś mi się zdaje, że te potwory... Tak, zabite potwory zero na jeden, czyli te potwory będą nam przybywać w nieskończoność teraz. I muszę go zabić właśnie tą bronią. Bo ponieważ innej nie mam. Więc, no, jak widzieliście, stało się nieciekawie, ale naprawdę nie było to przedstawione w jakiś szczególnie smutny sposób. Nie, no nie ruszaj się! Wiesz, że muszę cię zabić, bo na tym polega gra i, i tak zginiesz, i tak zginiesz. Czy prędzej, czy później, czy teraz, czy kiedy indziej. Wiesz, ile graczy cię już zabiją i dalej liczysz na to, że cię nie zabiją. No bez przesady, ziom. Czemu ja go nie mogę walić? Się pytam. Bleh, zabij mordę. Ja go nie mogę walić. Gdzie ja... Jakieś amunicja poproszę.
Tam jest życie, ale dobra, na razie nie potrzebuję. Mogę go walić teraz? Ej, on sobie odnowił życie. Ej, no fuck! Czy ja jak walę w te... Nie. Ale czemu on sobie odnowił życie? Ty, a może jak ja, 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 jak ja rozwalam te jego potwory, to mu odnowa życie też możliwe. A dobra, jak walę tak też. Okej, okej, spoko, spoko, nie ma sprawy. Tylko czemu muszę go rozwalić tym gównem? Przez całą grę tego nie używałem, jeszcze mi się ammo skończyło. Tam chyba leży, nie? No dobrze, finałowa bitwa, finałowa bitwa. I jest fajnie. <laughs> Chodź tutaj, dziadu, łysy. No nie, co to ma być? Czy jak go... Czekajcie, jak walę w niego potwory, czy mu ubywa życie? Nie. Nie, chyba nie. Ale on się uzdrawia, frajer jeden. To jest wcale niesprawiedliwe. Wcale, ale to wcale. To za... Co za mądry człowiek stwierdził, że dobrze będzie dać mu nieśmiertelność, ale... albo uzdrawianie. No nie wierzę, nie wierzę. Chciałbym go zabić, ale to będzie trudne. Trochę. Czekajcie, takie walenie jest bez sensu. Zaraz zaraz wracam. Jestem z powrotem i przełączyłem się na poziom sen na jawie. Ponieważ uznałem, że takie walczenie z nim, gdy, gdy, gdy mogę tracić tak szybko życie, a on się jeszcze regeneruje, jest troszeczkę bez sensu, więc uznałem, że dobrze będzie się przełączyć na ten, na ten poziom trudności i teraz go rozwalić. Bo jak widzicie, jego regeneracja jest bardzo wkurzająca. Wybaczcie, to trochę mniej epickie, no ale to już jest mój <laughs> wybór. Chcę to dzisiaj ukończyć, tyle wam tylko powiem. Widzicie, to jest wkurzające, że nie mogę go walić, jak on się tak robi dziwnie, tylko jak ucieka przede mną. Dobra, dostał. Ale on się dalej będzie regenerował, prawda? Prawda. Prawda, że się skurwysyn będzie regenerował. No i zobaczcie, on ma praktycznie całe życie znowu. Bez, bez sensu takie walenie w tych jego potworków. Jakby mu jeszcze cały czas życie schodziło, no to by była inna dyskusja w ogóle całkiem, ale jak mu, jeszcze jak mi się amunicja kończy cały czas. To jest naprawdę jakieś nieporozumienie, naprawdę, mówię wam.
No co za głupi frajer. Ciężkie w cholerkę, ale mam nadzieję, że podołam. <laughs> Tylko jakby... Jakbym dostał jakoś na tę misję nieskończone ammo, to bym się nie pogniewał. Jakoś się w dziwny sposób nie zaczął regenerować, więc jest spoko na razie. Ale mnie wkurzają ci ludzie. I teraz się zregeneruje. Ale mnie oni wkurzają. No chcę go wreszcie rozwalić, ale nie mogę. Nie ma też sensu w niego walić, jak nie mam w ogóle sensu, nie, nie, nie mam w ogóle możliwości go rozwalenia. No zobaczcie, no w ogóle muszę już lecieć po ammo gdzieś na koniec mapy, bez sensu trochę. To jest zrobione. I on się pewnie zaraz zacznie gen- regenerować, czy coś w tym stylu. A dobrze, że on chociaż za, za mną łazi, bo nie muszę ganiać za nim cały czas. Chcę w niego strzelać, fuck. Jak oni mi przeszkadzają, to nie wierzę. Czy mu coś w ogóle to daje, odejmuje, cokolwiek. Tak, teraz zaczęło. No ty głupi cieciu. dziesięć amunicji, zarąbiście. I już mu nie mogę odejmować życia. Dobra, to jak nie mogę mu odejmować życia, to pójdę po ammo. Tam jest dużo go. Ammo, ammo, ammo znaczy, nie? O, trochę się drze. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać, bo się dziad drze głupi. Dobra, rozwalmy tą jego świtę najpierw. Dobrze się przestał regenerować. Chwilowo, przynajmniej. No nie, co za frajer. I dobra, patrzcie, patrzcie, zobaczcie na to. Praktycznie znowu całe życie, no całe, no. To, co udało mi się odjąć przez tą katorgę, prawda? Znowu sobie odnowił i jest spoko, nie? To już rozwalenie Lucyfera w tym. Wiecie co, mam inny pomysł. Ile ich tu jest? Rozwalmy ich, pozbierajmy ich dusze i wtedy... O ile w ogóle wypadają z nich dusze. Bo to jest też jakaś tam inna sprawa całkiem. Rozwalenie Lucyfera w podstawowym Painkillerze było łatwiejsze. No to jest trochę już dziwne, prawda? Przyznajcie. Szczerze. Mi rację. Mi się zdaje, że, mi, że to automatycznie zbiera duszę. O, teraz mogę mu zadać ciosy? Nie. Mogę. Mogę? Mogę, nie mogę? Chodź tutaj, frajerze głupi.
Mm, <laughs> Mogę, mogę, nie, nie mogę już, nie mogę. Dajcie mi jakichś jego ludzi. I dawajcie duszę. Dawać duszę, dawać duszę. Tak, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Zabiorę tym głupim gościom duszę i wtedy on nie będzie miał szansy, że zamieni się już w demona. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ale to pewnie złudna nadzieja. <laughs> Dawaj swoich ziomów. Oni mi tylko pomogą. Tylko pewnie jak na złość teraz ich nie będzie. Tamtych wytłukłem, to teraz ich nie będzie. Zabiłem pięćdziesiąt sześć na jednego, więc no dobry jestem, nie? Tak, tak. Cieszę się. <laughs> Dajcie mi to. Ile tam w ogóle już trwa? pięć minut. Zważywszy na to, że jeszcze wcześniej to robiłem, to trochę już to trwa. dziesięć może. Mogę mu odejmować życie? Chyba nie mogę. Ale patrzcie, już ponad połowę zaraz się i tak zregeneruje, więc będzie dupa. No dawajcie duszę! Tego tylko pragnę teraz. Duszy, tak jak tamten głupi cieć. Nie pomyślałeś, dziadu, że jeżeli będziesz mi dał swoich ludzi, to będę mógł od nich wyssać duszę, prawda? Prawda? Cieciu? W sumie mogę mu teraz zabierać życie, patrzcie. Tylko zaraz pewnie nie będę mógł. Mogę mu tak zrobić? Nie, nie mogę. Szkoda. Patrzcie, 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 patrzcie na to, patrzcie na to. Skończyło mi się amunicja. No to przecież jest masakryczne. W takich sytuacjach, gdy on już pada, gdy on już pada na twarz, chce, chce wreszcie po wznieść, nie wiem, zwycięstwo, wiecie o co chodzi, a tu nagle dupa taka się okazuje. Poproszę jakąś amunicję, tam daleko jest coś. To oni za mną idą, przy okazji ich duszę wyssę. Twoją też, dziadu.
Dobra. Mam czterdzieści dwie dusze. Za chwilę zbiorę tutaj fajny, fajny bonusik w postaci amunicji i życia. Dobra, chodź tutaj teraz. Kurczybyku. Dobrze? Teraz zdychaj. Dobra, dobra. No chodź tutaj. Chcę cię zabić. Tak! Tak! O to mi właśnie chodziło. O to właśnie tutaj chodziło. Tak! Udało mi się pokonać samego, samą śmierć. Naprawdę jestem szczęśliwy. I warto było poświęcić te półtora godziny nagrywania, aby udało mi się skończyć tą grę. Ale co się teraz dzieje? Tego nie wiem. Pewnie się zaraz dowiem, o co chodzi. W zdrowym ciele łaska. Zablokowałem dwa osiągnięcia, czyli jest fajnie. Liczę na wyjaśnienie. I chyba go zaraz, ją zaraz otrzymam.
Obudź się, Danielu. Witaj z powrotem wśród żywych, Danielu.
Katrin?
Chciałabym nią być.
Zabiłem go. Zabiłem ich wszystkich. Teraz daj mi wreszcie umrzeć, albo zostaw mnie w spokoju!
Nie możesz zabić śmierci. Po prostu go odesłałeś. Ma siedem legionów dusz i teraz uwolni swoich braci, żeby wraz z nimi zesłać na ziemię apokalipsę.
Wojna, zaraza, głód, śmierć, dzień sądu.
Możemy to powstrzymać, ale to jest prawdziwy świat i nie masz tu do dyspozycji żadnych demonicznych mocy.
Czterech łajdaków zamiast jednego, żadnych mocy, a moje ciało jest do niczego. Wygląda na to, że tym razem wybrałeś niewłaściwego faceta do tej roboty.
Dlatego jesteś teraz tylko pomocnikiem.
Pomocnikiem?
Hehehe. Już się wystraszyłem, że będę musiał dalej grać, ale nie. To jest już koniec. I naprawdę dziękuję The Farm pięćdziesiąt jeden za tą grę. Co by tu powiedzieć na końcu? To jest moja pierwsza zakończona seria. Naprawdę się bardzo, bardzo cieszę z tego i trochę nie mogę w to uwierzyć, że to już jest koniec tej gry. Bawiłem się naprawdę dobrze.
I no, no i było, było fajnie. Więc yy, skończyło się jak się skończyło. Pewnie dobrze wygrali, oczywiście. I no naprawdę było grubo, było grubo momentami. Momentami się plątałem, ale to jest, wiecie, przejściowa, przejściowa yy, rzecz. Nie jestem jeszcze takim doświadczonym za bardzo let's playerem, zagrajmerem, ani jak to mogę jakoś tam szczególnie nazwać. Ale co by tu dużo powiedzieć, dziękuję wam wszystkim za to, że oglądaliście tę serię, dziękuję wam za to, że byliście, że wspieraliście mnie w komentarzach, za te wszystkie łapki w górę i w ogóle za, y, za to, że pomagaliśmy cię mi y, po, w tym, y, w tej, w tym przedsięwzięciu właśnie wyświetleniami. I chyba, chyba za to bym chciał wam podziękować i się z wami w tym momencie, w tym miejscu pożegnać. Y, dzięki bardzo serdecznie jeszcze raz i zapraszam was do kolejnych serii, do kolejnych serii na moim kanale, które się ukażą pewnie za tydzień. A na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, pa pa!